Dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy kilka minut po piątej, a ja idę na ryby. Jeszcze jest ciemno, dlatego tak widzicie jak widzicie, ale powoli się rozjaśnia. Za chwilę będę rozstawiał wędki. No i mam nadzieję, że będą brały te leszcze, bo byłem tutaj kilka dni temu, ale niestety były przymrozki. No i nie za bardzo połowiłem, wpadły dwie płotki. Ale teraz od kilku dni mamy już w miarę ciepło, to być może jakaś rybka podejdzie. Miejsce trochę podsypałem, ale nie było to jakieś regularne sypanie. Tak naprawdę dwa dni podsypałem przed tym wędkowaniem. No i miejmy nadzieję, że te rybki nam dopiszą. Oby dopisały, bo jestem głodny dużych leszczy. W tym roku jeszcze żadnego dużego leszcza z Wisły nie złowiłem, więc może dzisiaj mi się uda. Patrząc na te trawy, to jednak chyba trochę przymrozka było, ale na pewno taki silny przymrozek nie był. No i cóż, Wisła. Zaraz będziemy łowić. No i dobra, jakby ktoś się pytał o zanętę, to rozrobiłem sobie ją dzień wcześniej. Jest to o taka Lorpio leszcz, rzeka ekstra, może tak będzie lepiej widać, zobaczcie. O, taka leszcz rzeka, Lorpio. Do tego mam dendrobeny, białe robaki, pinki, no i trochę moich ziaren w tym słoju. Może na nie będę próbował, jest tutaj groch i jakieś pęczaki, inne ziarna, a może będę je po prostu dokładał do koszyka. No i cóż, wędkujemy, dwa zestawy rozstawione i miejmy nadzieję, że za chwilę jakaś rybka z tej mgły do nas wyjdzie. No dobra, póki nie ma tutaj jakichś zbyt wielkich brań ryb, to trzeba ognisko rozpalić, aby się kawy napić. Byłem tutaj tydzień temu, zostało drewno, to rozpalamy.
Chyba. Było piękne branie. A to nie było branie leszczowe, takie bardziej płociowe. No chyba nie zaciąłem. Tu jest branie leszczowe chyba. Są ryby. Kawy nie trzeba. <laughs> Jest leszcz. Spadł! Kurde, był leszcz. Miałem leszcza, niestety spadł. No jest mi smutno. <laughs> Ale mam kawę, wypiję. Dopiero jestem tutaj od pół godziny, więc oby, oby za chwilę jeszcze jakiś się pojawił. Grunt, że są brania, drobnica bierze cały czas. Podejrzewam, że duże leszcze też gdzieś tutaj w okolicy są. I one wrócą. No ten mógł po prostu spłoszyć te stado, ale na pewno wrócą. Na pewno dzisiaj jakiś leszcz tu będzie. Ja się w ogóle z wami nie przywitałem, także kochani, witam was serdecznie. Znajduję się nad rzeką Wisłą. No i przyjechałem sobie w te miejsce co ostatnio. Byłem tutaj też tydzień temu, niestety no były przymrozki, ryba nie współpracowała, więc nawet nie wrzucałem filmu, bo znałem, że bez sensu jest wrzucać kolejny film bez ryb. No ale dzisiaj już tu jestem od piątej rano i miałem takie trzy delikatne brania na początku, a teraz miałem na pewno branie leszcza. Silne, mocne szarpnięcie, gięcie wędką. Był to na sto procent leszcz, tylko oczywiście spiął się, spadł, bo chciałem nagrywać. No podbiegłem do statywu, podbiegłem do aparatu, włączyć nagrywanie, trochę na chama pociągnąłem, no i wiecie, no spadł. Ale skoro są brania, skoro jest szarówa, to być może za chwilę zamelduje się jeszcze jakiś leszcz. Także nie przedłużam, zachęcam Was do subskrypcji, komentowania, a ja cóż, przerzucam wędki i oby to był fajny wypad. Jest, jest, jest. Teraz go nie stracę. Powolutku. Fajna rybka. Włączę nagrywanie dopiero jak go wyciągnę na aparacie. Mam nadzieję, że GoPro wytrzyma, bo od tej temperatury pada. Ale jest. Powolutku, powolutku.
Aj kurde. Ładny leszcz. Pierdzielony. Poluzuję mu. Nie spadnie. O, jest. O, ładny. Jest. O. Patrzcie. O. Jest. Myślałem, że będzie mniejszy. U, ale jest. <laughs> Jest pierwszy leszcz. Rybki się łowi, kurczę, zobaczcie. No, podnieś płetwę. Pierwsza kapota. O, piękna rybka, zobaczcie. Na dendrobenę białej pinki. <laughs> I o to w tym wędkarstwie chodzi, właśnie o to. Rozpalić ognisko, łowić takie leszcze i się tym po prostu jarać. Coś niesamowitego. Nie trzeba żadnej kawy, łowimy dalej. Jest kilka minut po siódmej i oby więcej takich ryb wpadło. O, tutaj jeszcze taki szybki widok i wrzucam go do siatki i na koniec pokażę wszystkie ryby. Zrobiło się naprawdę pięknie, jest czaderska wiosna. No ale rybki niestety przestały brać, więc zrobię sobie grilla, usmażę jakieś mięsko, albo raczej upiekę. Jak przez dwie trzy godziny nic się nie będzie działo, po prostu chyba trzeba zwijać. Mam cały dzień niby, ale siedzieć dla samego siedzenia to trochę się mija z celem. Tym bardziej, że No nie ma brań, nawet płotki nie biorą, nie ma nawet delikatnych brań. Przerzucam te zestawy, zobaczcie, no ale brań nie widać. I często gęsto tak właśnie z wiosny bywa, że przerzucamy te zestawy, próbujemy kombinować, a ryba po prostu jest aktywna z rana i później nie bierze. Jutro jest kolejny dzień, niedziela jest jeszcze, także być może coś się złowi, no. Polecam Wam zabieranie nad rzekę, nad Wisłę właśnie samych rusztów. Nie zabierajcie grilli, bo to jest zbędny grat. A taki ruszt to zawsze gdzieś tam wejdzie do samochodu, z tyłu można go schować. No i on zawsze daje radę, zobaczcie. Po prostu umieszczamy go sobie na takich czterech nóżkach, gdzieś go tam sobie schowamy w samochodzie, kładziemy na to mięsko, karkówkę, no i bawimy się prawdziwym takim grillem na prawdziwym drewnie z nad rzeki, a nie na jakimś sztucznym, poklejonym brykecie gdzieś z supermarketu. Także kochani, zobaczcie, wiosenka jest najlepsze, ja sobie grilluję, posiedzę sobie jeszcze z dwie trzy godziny. No niestety rybki póki co nie biorą, ale spodziewałem się tego, bo to jest wiosna. W wiosnę jest tak, że ryby biorą z rana, a później w dzień już niekoniecznie. No ale cóż, jeszcze z dwie trzy godziny posiedzę i może coś się pomyli. Karkóweczka sobie dogorywa. Mam nadzieję, że nie spadnie w to ognisko, bo te patyki już wyglądają dość słabo. No ale z racji takiej, że mamy chwilę przerwy w braniach, no już taką dłuższą chwilę, to może warto by było sobie powiedzieć, gdzie szukać dużych wiślanych leszczy. Bo pewnie część z Was zastanawia się, czy te miejsce wybrałem tak po prostu z przypadku, czy planowałem jakoś swoją wędkarską eskapadę tutaj w regionie. <laughs> I kochani, to nie jest przypadek. Te miejsce wybrałem dlatego, że zobaczcie, tam jest piaskarnia, na pewno część wędkarzy lokalnych kojarzy ją. No i z racji, że jest ta piaskarnia, ona wybiera piasek, to tam jest taki głęboki dół, który ma dziewięć metrów głębokości i jest to typowe zimowisko leszcza. I teraz w marcu, kiedy woda powoli się nagrzewa, to ta ryba stamtąd wychodzi i szuka sobie żarcia nie w tym głębokim dołku, a właśnie w takich płytszych miejscach jak chociażby tutaj, czyli w miejscach, gdzie jest dwa trzy metry głębokości, bo ta woda jest tutaj nieco cieplejsza, spokojniejsza, a i też leszcze lepiej widzą na takiej płytkiej wodzie, bo światła więcej dociera do dna. No i tutaj właśnie warto sobie nęcić w takich miejscach, które są płytsze, niekoniecznie w tych wielkich dołach gdzieś tam między główkami, bo niektórzy wędkarze mówią, że ojeju, to musi być głęboki dół na wiosnę i wtedy będziesz łowił leszcze. Nieprawda. One na wiosnę wychodzą właśnie do takich płytszych miejsc i jeżeli macie jakąś taką zatoczkę za zwalonym drzewem, to jest prawie że bankówka. Tylko wiadomo, no, ryby raz żerują lepiej, raz gorzej. No i to jest wiosna, jest po prostu totolotek. Raz trafimy je, a raz nie. I to jest życie, to jest życie. Zobaczcie, jaki leszcz. Wow! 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 Zmierzyłem go, sześćdziesiąt cztery centymetry.
Masakra. <laughs> Właśnie o to chodzi w dzikim wędkowaniu nad Wisłą i w nęceniu na grubo. Ktoś mi napisał, jeździsz na ten kanał, łowisz małe płotki, taki z ciebie wędkarz, albo jeździsz na lód i łowisz małe okonki. No tak, może i nie jestem specjalistą od kanału żerańskiego, ale takie leszcze to jest właśnie to, co uwielbiam. Dlatego Wisła, dlatego duża rzeka, a nie jakieś tam powiedzmy sobie popierdółki. <laughs> A już wątpiłem, byłem przekonany, że już dzisiaj nic nie złowię, że nastała taka cisza po prostu dniowa, wiecie o co chodzi, że między ranem a wieczorem zawsze ryby przestają żerować. A jednak podszedł, super. Zobaczcie jaka ryba, ja pierdzielę. sześćdziesiąt cztery centymetry. Uuu, coś niesamowitego. Właśnie dlatego dzika Wisła, dzikie wędkarstwo, a nie jakieś popierdółki. Niesamowita ryba, no i podjarałem się. Ale właśnie o to w tym chodzi. Dzikie leszcze z Wisły, a nie jakieś amury, karpie gdzieś tam z hodowli. <laughs> Super, łowimy dalej. Ja już chciałem do domu iść. Teraz to ja chyba zasłużyłem na tą karkówkę. Wątpiłem w te ryby, bo wiecie, jakieś tam teorie sobie układałem, że nie biorą w dzień, bo czasem tak bywa. Ale kurczę, jak wygięło to wędkę. O masakra. Zobaczcie, jaka piękna karkóweczka. Trzeba ją zjeść. Zebrać siły i łowić dalej, a nie myśleć o domu. <laughs> O, teraz łowcy leszczy na pewno za mną przybiegną. Zobaczcie, kochani, to są moje kije, bo obiecałem wam, że powiem, co to za wędki, jeżeli złowię dużego leszcza. A z racji takiej, że mam już dwa duże leszcze w siatce, to wam trochę o nich opowiem. Są to kije Sensas Green Arrow do stu dwudziestu gram, trzy sześćdziesiąt. Bardzo fajne, bardzo budżetowe kijki. Dałem za nie sto siedemdziesiąt złotych od sztuki na Allegro. Nie jest to materiał sponsorowany. Po prostu wam mówię, abyście kupili sobie tanie wędki, a nie wydawali po pięćset sześćset złotych, bo naglądaliście się jakichś youtuberów i wam powiedzieli, że najlepsze to jest Flagman, Daiwa albo cholera wie co tam. Nie, to jest Sensas. Budżetowa opcja z Allegro. Kij został stworzony ponoć dla polskich wędkarzy. No jest fajny, jest miękki, paraboliczny, naprawdę amortyzuje rybę, można na nim naprawdę dużą rybę wyciągnąć z Wisły w nurcie. Właśnie się o tym przekonałem, polecam go gorąco. No i do niego podpiąłem sobie kołowrotek tutaj Megabytes.
<clears throat> Przepraszam, podpiąłem do niego sobie kołowrotek Megabytes. Nie wiem, jaki to jest model, ale napiszę Wam jak coś w komentarzu, jakby kogoś to interesowało. Na niego nawinąłem żyłkę, żyłkę, plecionkę w rozmiarze zero osiemnaście z Chin, jakoś najtańszą. Kupiłem jej tysiąc metrów za sześćdziesiąt złotych <laughs> i daje radę, czterosplotowa. No i muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo fajny, budżetowy zestawik. Także jak będziecie szukać sobie jakiejś wędki, jakiegoś kijka, to kupcie sobie Sensas Green Arrow lub wyżej Sensas Blue Arrow, bo też jest, jest jeszcze chyba Black Arrow i Gold Arrow, ale to jest najtańszy z tej serii Arrow i jest bardzo fajny, polecam. Jeżeli będziecie potrzebować jakiegoś kijka, takiego właśnie na wiślane federy, to możecie śmiało brać. Spadł. Był trzeci, ale spadł. Trochę za bardzo chamsko go rabowałem. Może będzie następny, ale był najmniejszy z nich, tyle Wam powiem. Rybka też ma prawo zwyciężyć. Jest godzina trzynasta, mogę posiedzieć do piętnastej, bo później muszę jechać po dzieci do przedszkola. No i żeby dopełnić tą moją wyprawę na ryby, to powiem Wam, jakie gramatury koszyków używam podczas tej zasiadki. Wędka po lewej to jest sto gram, a wędka po prawej to jest sto pięćdziesiąt gram. Choć trzeba zastrzec, że są to duże i ciężkie koszyki i takie koszyki używam zazwyczaj jedynie na wiosnę, gdy jest woda wysoka, a później schodzę z gramaturą do sześćdziesięciu do osiemdziesięciu gram. No i tutaj akurat się sprawdzają, bo tutaj jest taki bardziej silny nurt, ale jeżeli mam kawałek spokojnej wody i nie ma silniejszego nurtu, to wtedy zakładam, tak jak już wspominałem, sześćdziesiąt osiemdziesiąt gram. No i zestaw jest zbudowany na plecionce zero osiemnaście, do tego jest przyczepiony kawałek, e, przyponu strzałowego z żyłki zero dwadzieścia pięć, na nim zbudowana skrętka.
No i do skrętki przytwierdzony jest przypon z żyłki zero osiemnaście. Nigdy nie stosuję cieńszych, bo uważam, że to jest głupota na Wiśle, bo to jest tylko tracenie ryb. Choć ja i tak tracę ryby, ale to raczej spowodowane jest tym, że po prostu staram się nagrywać te filmy, niż jakimś tam brakiem wyczucia czy finezji. Jakbym miał operatora, to pewnie by to lepiej wyglądało. No i jeżeli byście się zastanawiali, na jakie haczyki łowię, no to dwa rodzaje dzisiaj stosowałem. Pierwsze haczyki to był Owner, rozmiar sześć, ale z nich właśnie ryba spadała, z nich jakby no, ryba mogła sobie pozwolić na odejście. A drugie haczyki to są naprawdę mega tanie. Zobaczcie, tu wam pokażę, na kolanie mam. Feeder, Mikado, za piątaka. <laughs> To, co jest ważne przy tych haczykach, to jest fakt, że mają lekko wykrzywiony grot w lewą stronę, przez to jest dużo łatwiej zaciąć się rybie. Są tanie, ale są naprawdę dobre. I to też nie jest sponsorowany odcinek przez Mikado, bo oczywiście nie popieram kupowania za wszelką cenę Mikado, bo są też inne marki tanie, które są spoko. No ale te haczyki akurat się sprawdzają. Zobaczcie, takie stosuję. I one są przywiązane do żyłki zero osiemnaście. Na nie zakładam dendrobenę, czasem dwie dendrobeny, dobijam białymi, jakąś pinką. Jeżeli leszcze są w łowisku, jeżeli mają chęć żerować, to nie ma mowy, żeby na to nie wzięły. Założyłem te okulary, bo już łowię kilka godzin, nie spałem w nocy i moje oczy, mówiąc delikatnie, są niefotogeniczne. No i kochani, tak się składa, że dzisiaj wziąłem wolne. Jest piątek, pojechałem na ryby. No i po prostu jakby straciłem część mojej pensji, którą będę miał wypłaconą w następnym miesiącu. I z racji takiej, że ponoszę coraz większe koszty, bo nęcę te miejsca, kupuję ziarno, nadwyrężam też własne życie rodzinne, bo często po pracy jadę zanęcić miejsce, aby po prostu na weekend był fajny film. To kochani, założyłem sobie serwis Patronite. To nie jest tak, że chcę zarabiać waszym kosztem, ale po prostu część kosztów przydałoby się, aby wróciła do mnie, bo po prostu ja nie mogę w nieskończoność nadwyrężać mojego domowego budżetu. Wiecie, o co chodzi. Mam żonę, mam dzieci i jeżeli ja będę tak robił, że będę wszystkie pieniądze pakował w ten kanał, w ryby, to prędzej czy później po prostu moja żona zabroni mi tego robić. Także kochani, zachęcam Was do wspierania mnie w serwisie Patronite, a ja Wam obiecuję, że na moim kanale nigdy nie będzie żadnych unboxingów, nigdy nie będzie żadnych płatnych reklam, płatnych promocji, nigdy nie będzie relacji z targów, będzie tylko czyste, autentyczne polskie wędkarstwo oparte o tradycyjne receptury. Przepraszam, że jak tak tam zerkam, ale no być może miałem branie i właśnie nie wiem, czy było branie. I pamiętajcie, jeżeli chcecie kanał, który będzie taki prawdziwy, który nie będzie nafaszerowany reklamami, który nie będzie powiązany z różnymi wielkimi firmami wędkarskimi, to wspierajcie mnie w tym serwisie Patronite. Naprawdę. Ja nie potrzebuję milionów. Ja chcę po prostu, aby część kosztów zwróciła się mi za te wszystkie wyprawy. Tak, abym czuł satysfakcję z wędkowania i tak, abyście wy oglądali coraz lepsze filmy. Tylko tyle. Jest? Zobaczymy, co to jest. Jest leszcz. Teraz go nie schrzanić. Nie na chama, nie na chama, Mateusz. Bierzemy podbieraczek, jest, tylko rzuciłem.
Leszcz chyba, bo takie cięższe. Zobaczcie, jaka płociura. Wow. No i kochani, jeżeli chcecie oglądać więcej takich płoci, to zachęcam Was do wsparcia mnie w serwisie Patronite, bo żeby dzisiaj przyjechać na ryby, to ja specjalnie wziąłem wolne, a to wszystko kosztuje. Jeżeli chcecie, aby na tym kanale nigdy nie było żadnych unboxingów, płatnych promocji, jakichś kijów, których ktoś mi wysłał i abym je reklamował, to naprawdę zachęcam Was do wsparcia strony W Widłach Trzech Rzek i kanału tej samej nazwie w serwisie Patronite, a będziemy coraz lepiej mogli sobie razem pomagać i też coraz lepsze filmy będziemy nagrywać. Zobaczcie, jaka płotka, ja cię, czterdzieści centymetrów. Fajnie, że biorą. Kochani, wspierajcie W Widłach Trzech Rzek na Patronite, a takie płotki będą coraz częstsze. Krótka relacja z nadwody. Mam w siatce leszcza, który ma sześćdziesiąt cztery centymetry, drugi ma pięćdziesiąt cztery <laughs> i duża płotka, prawie czterdzieści centymetrów. Niestety dwa leszcze mi się spięły, ale rybki nad Wisłą biorą. Także bierzcie wędki, idźcie nad Wisłę i łowcie takie leszcze. Tylko najpierw sobie podnęćcie karmo dla gołębi. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Kawał sztuki, sześćdziesiąt cztery centymetry, pięćdziesiąt cztery centymetry drugi i duża płotka. Oczywiście dwa duże leszcze straciłem i pewnie gdybym ambitniej przerzucał, byłoby ich więcej, ale też muszę czasem nagrywać. No i zobaczcie, dla takich klimatów naprawdę warto sobie posiedzieć cały dzień nad Wisłą, nawet jeżeli się słabo spało w nocy. Coś niesamowitego. Powoli się pakuję, za chwilę pokażę Wam rybki i widzimy się podczas kolejnych wędkarskich przygód. No i dobra, kochani, to było na tyle. Niestety muszę się z Wami pożegnać ode mnie z podwórka, bo zapomniałem nagrać zakończenia po prostu nad wodą. No i wpadły dwie duże ryby, dwie straciłem, dodatkowo złowiłem też piękną płoć, także wypad jak najbardziej udany. No i mam nadzieję, że takich wypadów będzie więcej. Także zachęcam Was do subskrypcji, komentowania, a ja cóż, rozłączam się i widzimy się w kolejnych produkcjach.